Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru i dystansem do świata lub cierpisz na nadciśnienie i uwiąd starczy, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku przed włączeniem klipu zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż teledysk niewłaściwie zrozumiany może zagrażać twojemu życiu i zdrowiu.
Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko.
Bartolini Bartłomiej, herbu zielona pietruszka, mamma mia. Dos. O, mamma mia!
Przygotować się do startu.
Houston, jakie bójdy?
Halo Houston, mam tutaj problem.
O, mamma mia!
Zaiste mój mózg zasłużył na pochwałę. Mózgu, mądryś. Dziękuję! Zawsze to jakaś odmiana, nie kolejny pomysł prosto z tyłka. Ehe, nie obrażaj mojego tyłka.
Fajerwerki, czas zacząć!
O, gonią nas dużą prędkością.
O, poważnie? To wcisnę sprzęgło! Jedziemy, panie, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
To z jakim nastrojem do jutrzejszych zawodów przystępujesz?
Agresywnie. Będziemy walczyć, będziemy dawać siebie wszystko, a na wyniki tam nie patrzcie.
Zmiana teraz ty!
Zmiana teraz ty! Teraz ty, teraz ty, teraz ty, teraz ty!
O, mamma mia, zbójnicy!
To koza, przyjacielu.
Jadę ulicą, opony asfalt drom. Pingwiny jak zobaczą drzewo, na zawał umrą. Hej! Julian, Julian, on twardy jest jak głaz.
O, mamma mia!
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, to
Bolek i Lolek są już coraz bliżej celu wycieczki. Wtem zobaczyli staw, zatrzymali się i ciach do wody. Nareszcie można ruszyć z miejsca.
W imię wszystkiego, co dobre, co to było?
No to najpiękniejsze zjawisko, jakie w życiu widziałem.
Chłopaki nie płaczą. Chłopaki nie płaczą. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Oto szos ozdoba, auta jak ze snu. Mercedes, Alfa, Morris, Ford, tak pędzą, że brak im tchu. Yaris, Sapcio, Morris, też wspaniałe są. Kolorami masach lśnią, gdy po szosie mkną. Bo autek świat, to świat czterech kół. Ich serca też przyjaciół pragną mieć.
Co się tu dzieje?
Pierwszy, który przekroczy linię, będzie zwycięzcą. Na miejsca. Gotowi? Start!
What does the fox say?
ADHD, co chwila męczy mnie ADHD, hej.
What the fuck say? What the fuck say? Happy, happy, happy ho. Happy, happy, happy ho. Happy, happy, happy ho. What the fuck say? What the fuck say?
Konkurs czarowania! To jest czarujące?
Zastanówmy się. Król!
Jestem waszym królem! To wy macie się mnie słuchać, nie ja was!
No to rozkaż Kowalskiemu, że ma ci mówić, co masz robić.
A okej, to ma sens. 5, 4, 3, 2, 1.
Wasza wysokość, co się dzieje?
Czemuż to nikt mi wcześniej nie powiedział, że pingwiny są tak rozrywkowe?
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
No co? Wolisz spędzać czas z pingwinami? A dajże spokój, Ryjko bracie. No powiedz, z kim się lepiej rozerwiesz, co? Z nimi czy ze mną?
Gratulacje, panowie. Misja wykonana.
Aha! Dlaczego nikt mi nie powiedział, że będzie bolało? Rezygnuję.
On żyje!
Patrzcie na to! Raz, dwa, trzy! Oto zwycięzcy!
No tak w sumie spoko, no bo dojechałem, no.
Panowie na pewno wiecie, najlepszą obroną jest przeważnie atak.
Ten brak przemocy mnie zasmuca. Nie, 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 nie. Poczucie rytmu ma się nie w głowie, tylko w tym, czym się kręci.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
A co pan sądzi na temat twardości półosi?
Twardość półosi w zależności jest od mocy motoru.
Nuda. Nie chcę. Nie lubię. Nie tknę.
A Kowalski, czy to was nie niepokoi?
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało.
I właśnie wtedy zrozumiałem, że muszę się skupić.
Będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Paparazzi!
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało. Będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
No i co siedzisz jak ten cieć? Łap za kółko!
Zwariowałeś?
Kobiety są gorące, kobiety są. Donatan! Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański
Chciałem powiedzieć, że to byli naprawdę bardzo mili zbójcy.